Siemano ludzie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na pewno jesteście ciekawi, co takiego wymyśliłem. A więc dziś otworzę sobie paczkę niespodziankę, która nadeszła do mnie od mojego drugiego patrona. Tak, dobrze słyszeliście, od niedawna ten kanał doczekał się takiej sytuacji, że patronów ma dwóch. Tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam i Maćka, i Marcina, obaj są naprawdę świetnymi gościami, bo w naprawdę dużym stopniu przyczynili się do rozwoju mojej hodowli, którą tutaj widzicie. Na początek standardowo jeszcze przed odcinkiem drobny urywek co nowego na hodowli i jedziemy z otwieraniem paczki niespodzianki. Maestro! Oj, bez kitu, chyba coś się zepsuło. Halo, gramy! Zobaczcie, moja hodowla mieści się na już trzech regałach. Ten trzeci jeszcze muszę jedynie doświetlić. Oprócz tego przybyło mi sporo nowych pojemników i terrariów. Ale na każdej hodowli bywają też smutne i złe momenty. Ostatnio trafiło też na mnie, dlatego że podczas wylinki padł mi jeden z moich podrośniętych chilobrachysów. Tutaj już widać paczkę niespodziankę, którą właśnie przysłał mi Marcin, czyli od niedawna drugi patron mojego kanału. Zobaczmy, co się tam kryje. Dobra, mamy odpakowane pudło, które jest jeszcze tutaj posklejane taśmą swoją drogą. Dobra, zajrzyjmy do środka. Zobaczcie, tutaj jest hitpack, który jest jeszcze lekko cieplutki. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy po otwarciu tej paczki, to taka karteczka. To jest prawdopodobnie jakiś liścik tutaj od mojego drugiego patrona, a więc przeczytajmy sobie. O, oj, oj, nie, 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 nie. To jednak nie jest liścik od mojego drugiego patrona. To jest po prostu świadectwo urodzenia w niewoli. Dobrze, że jeszcze nie spojrzałem na nazwę, a więc nie zepsułem sobie tutaj niespodzianki, ale skoro nie jest to liścik, to jedziemy z odcinkiem i z dalszym otwieraniem tej paki. Dobra, spróbuję sobie to wszystko wyjąć delikatnie na biurko. No zobaczcie, pakowanie naprawdę wydaje się być bardzo dobre, bo tutaj już widzimy też warstwę folii aluminiowej, a zaraz pod nią styroboksa. Ok, otwieramy. Kolejna warstwa folii aluminiowej.
Tutaj widzicie, mamy jeszcze warstwę folii bąbelkowej. Zobaczmy, czy jest tu coś jeszcze. <gasps> Nowe pająki, słuchajcie. Ojej, oj, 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 dwa, cztery. Słuchajcie, dostałem pięć nowych ptaszników. Pięć nowych maluszków przyjechało na hodowlę. Zobaczmy, co to jest takiego w zasadzie. Co tutaj mamy? Aha, to dlatego były potrzebne te papiery. No widzicie sami, co tutaj jest. Tutaj mam młodego Tlitocatl vagans właśnie. Zobaczmy, czy wszystko z nim ok. No i jak widzimy, cały i zdrowy maluszek doszedł. No i tutaj na pewno mogę powiedzieć, że ten doszedł w świetnej kondycji, dlatego że aż wyrywa się do biegania dosłownie. Pierwszy z odpakowanych pajączków przyszedł cały i zdrowy, w naprawdę dobrej formie. Zobaczymy, czym jeszcze mój drugi patron Marcin postanowił mnie tutaj zaskoczyć. No to może tym razem tutaj wystaje już jakiś napis, więc może teraz ta kliszóweczka, a mamy tutaj Brachypelma Emilia, ale chwila. Jak się po chwili okazało, niepotrzebnie się obawiałem. Po prostu mały fail z mojej strony, bo nie zajrzałem na tą karteczkę, na to świadectwo urodzenia, a na jednym papierze po prostu umieszczone są dwa pająki, które są pod ochroną, także wszystko się tutaj zgadza w stu procentach, jest zgodne z literą prawa. Zaraz zobaczymy, jak ma się drugi pajączek. Brachypelma Emilia. Rozwijamy chusteczkę i zobaczcie, Emilka również dojechała cała i zdrowa. <laughs> Naprawdę fajny maluszek. Okej, chodź Emilko, dostaniesz nowy domek. Jak widzicie, w boksie maluszki zostały się trzy, a więc nie ma co zwlekać. Czas na kolejnego. A mamy tutaj O, jak fajnie, słuchajcie, Nhandu tripepii, bardzo dobrze, naprawdę świetnie, dzięki Marcin, bo miałem maluszka, ale kiedy liniał na L dwa, udało mu się zrzucić skórę, ale na następny dzień niestety mi padł, no. Patrzcie, oto i on, maluszek właśnie Nhandu tripepii. Bardzo fajnie, bo ten jest akurat troszkę większy niż ten, którego miałem i padł mi po wylince, a więc no, mam nadzieję, że ten wyrośnie na wielkiego, silnego ptasznika, albo jeszcze lepiej, mam nadzieję, że na samiczkę. Ale póki co, niech sobie odpocznie po podróży. W tym boksiku zostały mi jeszcze dwie kliszóweczki, a więc może po kolei. Mamy tutaj tajemniczą, w ogóle nieopisaną kliszówkę. No dobra, nie wiem czego się za bardzo spodziewać, ale mam tylko nadzieję, że to coś, co tam mieszka, nie będzie chciało mnie zeżreć. Dobra, rozwijamy ręczniczek. Proszę, niech to nie będzie Murinus animaculata. Niech to nie będzie Murinus animaculata. O! Super. Uff, całe szczęście nie jest to ani maculata, ani Murinus. Jest to malutka Poecilotheria. Zobaczcie, tu już widać pajączka. Również żyje. Widać, że jest dość energiczny. No i to będzie Poe regalis, tak, zdecydowanie ptasznik królewski. Zobaczcie, oto i ona. Mała poetka. No i ostatnia, piąta kliszóweczka, a w niej zupełna nowość na mojej hodowli, czyli pająk pochodzący z Ekwadoru. Zobaczmy, czy ostatni z pająków żyje i w jakiej jest kondycji. Zobaczcie, a oto i on. Naprawdę piękny maluszek. I jak mówiłem, pierwszy taki u mnie na hodowli. Wszystkie pięć maluszków doszło żywe i naprawdę w dobrej kondycji. Zobaczcie, już każdy siedzi sobie w swoim domku i odpoczywa po podróży. Jeśli chodzi o podsumowanie tego odcinka, to pięć nowych młodych pająków ptaszników, które dzisiaj dotarło do mojej hodowli. Doszło żywe, w dobrej kondycji, były bardzo fajnie zapakowane, co zresztą też sami widzieliście. Tutaj bardzo z tego miejsca jeszcze raz chciałbym podziękować nadawcy paczki, czyli mojemu drugiemu patronowi Marcinowi.
A jeśli chodzi o ten odcinek, to mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, subskrypcji na moim kanale, żeby nie ominęły Was żadne nowości. Zapraszam też oczywiście do swoich social mediów, czyli Face'a, Instagrama oraz Ptaszniki Dino Spiders na Facebooku. Do tego wszystkiego, jak zawsze, linki macie tutaj w opisie do tego filmu. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Łokieć, cześć!